Zadanie piąte. Rozwiąż równanie sześć sinus x dodać dwa pierwiastki z trzech cosinus x dodać trzy tangens x dodać pierwiastek z trzech równa się zero. No i mamy rozwiązać takie równanie trygonometryczne. Zanim zaczniemy cokolwiek liczyć, to musimy pamiętać, że nasz x będzie różny od pi drugich plus kpi, gdzie k należy do całkowitych. Dlaczego? No jeżeli pamiętamy, to fajnie, jeżeli nie, to za chwilę pokażemy, że nasz tangens nie przyjmuje wartości w tych połówkach, to mamy asymptoty, on się zbliża z jednej, z drugiej strony do, do plus minus dziewięćdziesiąt stopni, czyli pi drugich, ale tej wartości nie osiąga. Inaczej można powiedzieć, że nie należy do dziedziny, tak? To, te, te, te połówki nie należą do dziedziny. No dobrze, jak się za to zabrać? Metod będzie kilka, metod będzie kilka, no ale powiedzmy, że tak jak zawsze najłatwiejsza dla mnie jest akurat ta, więc taką pokazuję. Nasz tangens to jest sinus przez cosinus. No i teraz wszystko sprowadzamy do wspólnego mianownika. Mamy sześć sinus x. Żeby tutaj otrzymać sześć sinus x, to muszę to pomnożyć jeszcze przez cosinus x. No i podobnie dwa pierwiastki z trzech cosinus x. Ale tutaj, żeby dołożyć cosinus, muszę dołożyć jeszcze jeden cosinus, czyli napiszmy cosinus kwadrat x. Z tangensa zostanie mi sam sinus. Pierwiastek z trzech też musi tego cosinusa gdzieś tutaj musimy dołożyć. No i równa się zero. No i teraz co tu możemy zrobić? Od razu możemy powiedzieć, że nasz cosinus nie może być zerem. A cosinus nie będzie zerem, kiedy x znów nie będzie równy pi drugich. No i ewentualnie e, możemy od razu zapisać, czy nawet musimy, że nie może być równy też trzem drugim pi. Tu plus dwa k pi plus dwa k pi. K należy do liczb całkowitych. To możemy to próbować uogólnić, tak, że widzimy, że to jest jedna, jedna druga, trzy drugie, no to dalej pięć drugich, siedem drugich, czyli ogólnie możemy to określić jako x różne od pi drugich plus k pi. No ale okej, napisałem, niech będzie. No jeżeli to mamy załatwione, to kiedy takie, kiedy takie powiedzmy równanie będzie równe zero? No wtedy, kiedy licznik się wyzeruje, to zapiszmy sześć sinus x cosinus x, dodać dwa pierwiastki z trzech cosinus kwadrat x, dodać trzy sinus x i dodać pierwiastek z trzech cosinus x równa się zero.
No i teraz co możemy z tym zrobić? Trzeba to jakoś, trzeba to jakoś hmm, poupraszczać. No to powiedzmy, że ja sobie wezmę sześć sinus cosinus i trzy sinus x jako jedną parę, no i to powiedzmy drugą parę tak stworzymy. I co ja mogę zrobić? Mogę wyciągnąć, mogę wyciągnąć coś na pewno przed nawias. No, propozycja jest taka, żeby wyciągnąć trzy sinus x. Jeżeli wyciągnę trzy sinus x, to tutaj zostanie mi dwa cosinus x. Dlaczego? E, dlatego, dlatego, że trzy razy dwa to jest sześć i sinus razy cosinus daje nam tą część. No tu widać, że trzy sinus x wyciągnąłem, to wystarczy, że dodam jeden i to się będzie zgadzało. No i coś muszę zrobić z drugą parą. Pytanie co? No to podobnie jak w pierwszej, wyciągnę sobie to trzy cosinus, trzy pod pierwiastkiem razy cosinus x i dostanę dwa cosinus x dodać jeden równa się zero. No i tak samo pierwiastek z trzech razy dwa daje nam tą liczbę, cosinus będzie w kwadracie i cała druga część, czyli pierwiastek z trzech cosinus x razy jeden da mi to ten pierwiastek z trzech cosinus x. Teraz co ja mogę zrobić? No jakby wyciągnąć nawias przed nawias, może, może tak powiedzmy. Czyli napiszmy, że trzy sinus x dodać pierwiastek z trzech cosinus x przemnożony przez dwa cosinus x dodać jeden równa się zero. No i już zaczyna to ładnie wyglądać. Co dalej? Kiedy iloczyn dwóch liczb jest równy zeru? No kiedy jedna, jedna jest zerem albo druga jest zerem, to zapiszmy trzy sinus x plus pierwiastek z trzech cosinus x równe zero, albo obok dwa cosinus x dodać jeden równa się zero. Czyli trzy sinus x równy minus pierwiastek z trzech cosinus x. No i podzielmy to przez trzy cosinus x. Jak to podzielimy przez trzy cosinus x, to po jednej stronie dostaniemy sinus przez cosinus x, a z drugiej minus pierwiastek z trzech przez trzy. No i pamiętamy, na początku już powiedzieliśmy, że sinus przez cosinus to jest dokładnie tangens. No i na ten moment to zostawmy na chwilę. No i działamy dalej. Z drugą częścią dwa cosinus x jest równy minus jeden. Dzielimy to przez dwa, czyli cosinus x jest równy minus jednej drugiej. No i teraz w zasadzie rozwiązane już prawie mamy wszystko. I teraz pytanie, kiedy tangens jest równy minus pierwiastkowi z trzech przez trzy? Co my wiemy? My wiemy, że w naszej tabelce Istnieje sobie taka wartość, że dla pi szóstych, czyli dla trzydziestu stopni, otrzymujemy pierwiastek z trzech przez trzy. No to jest widać, że funkcja nieparzysta, ten tangens, przynajmniej w tym przedziale naszym tutaj to ładnie widać. Nie zawsze to jest może na pierwszy rzut oka widoczne. Więc dla minus pi szóstych otrzymamy minus pierwiastek z trzech przez trzy. No to znaczy, że to jest minus, minus trzydzieści stopni, czyli x jest równy minus pi szóstych. Pamiętamy oczywiście o tym k pi, czyli co, co pi mamy dokładnie te same wartości. A co z kosinusem? No i znów możemy, możemy różne wzory stosować, kombinować, ale my sobie narysujemy wykres znów funkcji kosinus tym razem. Tu mamy dziewięćdziesiąt stopni, sto osiemdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt, z tego względu, że na stopniach działa się bardziej intuicyjnie jak na radianach. Ok, jakieś odniesienie mamy. No i teraz tak. Kosinus jest równy jednej drugiej dla pi szóstych, czyli tu dla pi szóstych mamy jedną drugą. Teraz tak, między pi szóstych, czyli sześćdziesiąt stopni a dziewięćdziesiąt mamy trzydzieści, więc jak sobie to przesuniemy na drugą stronę o trzydzieści, to dostaniemy sto dwadzieścia stopni, a sto dwadzieścia stopni to inaczej dwie trzecie pi. Czyli zapiszmy, że tu mamy minus jedną drugą dla dwa pi przez trzy. Czyli powiedzmy, że to będzie x jeden, to tu x dwa niech będzie. To będą dwie trzecie pi plus dwa k pi. No i dwie trzecie to z racji tego, że kosinus jest symetryczny, to gdzieś tu będzie taka sama wartość dla minus dwóch trzecich pi plus dwa k pi. Oczywiście pamiętamy, że k należy do liczb całkowitych. I to jest nasze rozwiązanie, czyli otrzymujemy trzy wyniki, trzy wyniki x jeden, x dwa oraz x trzy.